Dzień dobry! Dzisiaj porozmawiamy o tak tajemniczej strukturze, że sam nie wiem, czy lepiej porównać ją do sprężynki, czy może do poduszki. I nie bez powodu klęczę na kolanach, ponieważ ta struktura będzie się znajdowała w obrębie właśnie stawów kolanowych. Zapraszam na odcinek. Zanim zaczniemy omawiać tą strukturę, chwila dla strony językowej. Pamiętajcie, że anatomia uwielbia dokładność i precyzję. Większość źródeł wskazuje, że poprawne są zarówno sformułowania łąkotka, jak i łękotka. Natomiast ta przez o jest uznawana za tą bardziej poprawną. Pamiętajcie, że na tym kanale średnio interesują nas sztywne książkowe definicje, natomiast warto pamiętać, że łąkotka jest tworem chrzęstno-włóknistym, która dla wielu kształtem przypomina półksiężyc, taki jak ten rogalik. Zaraz zacznę opowiadać dalej. Gdzie one są i po co je mamy? Na początku powiem, że są dwie, przyśrodkowa i boczna, a naturalnym miejscem ich występowania jest kolano. Ich zadania to po pierwsze amortyzacja, więc łąkotki pilnują, aby powierzchnie stawowe nie uderzały o siebie. Po drugie stabilizacja, więc łąkotki zapobiegają nadmiernym ruchom w stawie, dlatego po wycięciu łąkotki staw może być niestabilny. Po trzecie rozkładanie obciążenia, a więc pomagają w równym, ergonomicznym przenoszeniu obciążeń. To szczególnie ważne, ponieważ kolano ze względu na swoją budowę i funkcję musi znosić ogromne przeciążenia, bo działają na niego ogromne siły. Uważam więc, że wyobrażenie sobie funkcji łąkotki jako poduszki lub sprężynki jest bardzo trafne. Stąd też mój obraz A I, który pokazuje łąkotki jako właśnie różnego rodzaju poduszki czy sprężynki. Zobaczcie, jakie piękne obrazy. Jak widzicie, warto nie rozwalać sobie łąkotek, bo są istotne dla prawidłowego funkcjonowania naszego kolana. Jeśli jednak już sobie je rozwalimy, to zazwyczaj w jaki sposób? Mechanizmów jest wiele, ale często mówi się o mechanizmie skrętnym, na przykład na nartach, kiedy stopa zostaje, a reszta ciała skręca się i leci w innym kierunku. Znam też taki przypadek mojego kolegi, pozdrawiam Cię Jarek, który niósł puste transportery po napojach, miał tych skrzynek chyba z sześć, wpadł w dziurę, stopa została zablokowana, a reszta ciała skręciła się i wraz ze skrzynkami poleciała w innym kierunku. W tym przypadku dochodzi właśnie bardzo często do uszkodzenia łąkotek. Ogromnym problemem jest gojenie się łąkotek z uwagi na to, że są słabo unaczynione i słabo unerwione. Najlepiej goją się części zewnętrzne, zwane red-red, najgorzej wewnętrzne, tak zwane white-white, gdzie tego unaczynienia i unerwienia nie ma. Miejsce uszkodzenia łąkotek więc definiuje wybór leczenia.
I teraz zadacie sobie pytanie, co zrobić z takim uszkodzonym gagatkiem? Mamy dwa rozwiązania. Pierwsze to operacja, a więc działanie inwazyjne. Podpowiem Wam, że skleić to się raczej tego nie da. Więc lekarz tak naprawdę ma dwie opcje. Albo zszyć, albo usunąć fragment łąkotki, który został uszkodzony. Natomiast ten kanał nie jest poświęcony chirurgii, a więc nie będziemy się wgłębiać w tajniki tego, w jaki sposób to robi. Druga opcja to leczenie zachowawcze, a więc dobra fizjoterapia. Dajcie znać, czy chcecie drugi odcinek o łąkotkach, gdzie mogę o nich opowiedzieć trochę dokładniej. Póki co ja za dzisiaj dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych materiałach.